Witajcie, witajcie, ja naćpany Borek dziewięćdziesiąt osiem zapraszam was do mojego programu pod tytułem Co się kryje pod zwierciadłem, a może pod wierciadłem, no zresztą nieważne. Dobra, to idziemy. No dobra, a oto nasza miła widownia.
Siema, Eniu.
Halo panie Wacławie, kręcimy. Łe, panie Mariusz, ogolonka się skończyła. To idź se do prosiaczka za rogiem. Łe, no tak jak już zauważyliście, dziwnych to mamy pracowników. Hehe, no ale jedziemy. Dobra, w dzisiejszym odcinku będziemy mówić o dowcipach. Dobra, a wśród nich dowcipy o Jasio, o Chucku Norrisie i innych. Dobra, więc pierwsze będą dowcipy o Chucku Norrisie. Chyba znamy tego pana, jeżeli nie to mam to gdzieś. No to uwaga, będę jechać po kolei i gdzieniegdzie wyjaśniał. Uwaga, Chuck Norris goni dwóch bandytów. Jeden pobiegł w prawo, drugi w lewo, a Chuck Norris za nimi. Chuck Norris zjadł małego głoda. Chuck Norris kupił więzienie w Eurobiznes. Tylko Chuck Norris potrafi sam siebie ciągnąć na sankach. Chuck Norris ma tak wielką rękę, że nie zakładają maszyn, lecz całe tory. Tylko Chuck Norris wie, kiedy lotto zbankrutuje. Tylko Chuck Norris potrafi wypić całą wodę z kranu. Chuck Norris bawił się kiedyś rysując po piasku stróżką swojego moczu. Tak powstał kanion Colorado. Tylko Chuck Norris potrafi ścisnąć dwuzłotowkę, aby orzełek się zesrał. To nie tych dwóch okradło księżyc, to Chuck Norris go schował. Tylko Chuck Norris wie, gdzie jest Nemo. Chuck Norris potrafi chwycić komara za jaja rękawicą bokserską. Tylko Chuck Norris potrafi kozłować piłką lekarską po pustyni. Tylko Chuck Norris wie, jak oni śpiewają. Tylko Chuck Norris potrafi skoczyć na bungee z krawężnika. Tylko Chuck Norris potrafi zobaczyć na stojąco jak siedzi. Tylko Chuck Norris potrafi otopić rybę. Tylko Chuck Norris pokonał małego głoda bez serka Danon. Tylko Chuck Norris umie robić lody w piekarniku. Tylko Chuck Norris potrafi biec w dwie strony równocześnie. Chuck Norris potrafi zrobić zupę pomidorową z jednej pieczarki. Co robi Chuck Norris, jak złapie go me? Bierze Snickersa i jedzie dalej. Wiecie, gdy Chuck Norris idzie oddać krew, to prosi o pistolet i wiadro. Tylko Chuck Norris potrafi cofać się w przód. Jedynie Chuck Norris umie kopnąć węża w kolano. Tylko Chuck Norris potrafi wyjść z malocha przez bagażnik. Chuck Norris potrafi złamać w rękach miecz świetlny. Co robi Chuck Norris przed sklepem z jeansami? Pilnuje Texaso. Tylko Chuck Norris pakuje ciochy WinRarem. Dla ułatwienia dodam, że WinRAR jest programem do rozpakowywania archiwów i paczek. Chuck Norris potrafi zdjąć skarpetkę nie zdejmując butów. Kiedy Odkrył Amerykę. Chuck Norris już tam na niego czekał. Tylko Chuck Norris potrafi ogryźć się w nos. To Chuck Norris nauczył lepera samoobrony. Tylko Chucka Norrisa nie kosi pyszny, miodowy Cheerios. Tylko Chuck Norris wie, dlaczego Chocapik jest taki czekoladowy. Chuck Norris potrafi wstać stojąc. Tylko Chuck Norris wie, co jest na płatkach Chini Minis. Chuck Norris z litra wody i dwóch pomarańczy potrafi zrobić trzy litry wodki i zostanie mu jeszcze kiść bananów. Tylko Chuck Norris potrafi rozwiązać rozwiązane sznurowadło. Chuck Norris potrafi jeść zupę z doszlaka i do tego widelcem. Tylko Chuck Norris potrafi zbić plastikową butelkę. Przybyłem, zobaczyłem, zwyciężyłem. Chuck Norris o pobycie w piekle. Chuck Norris potrafi wyprzedzać na wyciągo. Tylko Chuck Norris wie, kiedy skończy się moda na sukces. Chuck Norris potrafi podróżować dookoła świata bez ruszenia się z domu. To Chuck Norris nauczył prąd kopać. Stallone prawie jak Chuck, Schwarzenegger prawie jak Chuck Diesel prawie jak Chuck Lindgren prawie jak Chuck. Prawie robi wielką różnicę. Chuck Norris ma dwa złote, ty masz dwa złote, ale Chuck Norris ma więcej. Tylko Chuck Norris wie, co tygryski lubią najbardziej. Tylko Chuck Norris wie, jak się nazywa tata Muminka. Chuck Norris jednym pierdnięciem napełnia sterowiec. Tylko Chuck Norris potrafi jeść konno na wielbłądzie. Chuck Norris potrafi tak dmuchnąć baranowi w tyłek, że mu się rogi wyprostują. Jakie jest ulubione danie Norrisa? Danie w mordę. Tylko Chuck Norris sprawia, że jabłko smakuje jak ziemniak. Kiedy przemawiasz do Chucka Norrisa, musisz milczeć. Chuck Norris to pierwszy człowiek na słońcu. Tylko Chuck Norris podciera tyłek papierem ściernym. Tylko Chuck Norris umie klaskać jedną ręką. Kiedyś Chuck Norris wlazł w pola pszenicy i tak powstał Chocapik. Dobra, to teraz czas na kawały o Jasio. Hehe, moje ulubione. No dobra, to idziemy. Mama pyta Jasia, Jasio, dlaczego nie bawisz się już z Kaziem? Mamo, a czy ty byś chciała się kolegować z kimś, kto pali, pije i przeklina? Nie, Jasio, odpowiada dumna mama. No widzisz, Kazio też nie chce. Pani od przyrody robi eksperyment z robakami. Wkłada pierwszego robaka do szklanki i nalewa alkoholu. Robak zdechł. Wkłada drugiego robaka i nasypuje tytonio. Robak zdechł. Wkłada trzeciego robaka do szklanki ze zwykłą wodą, robak żyje. Pyta się Jasia, jaki wyciągamy z tego wniosek? Kto pije i pali, ten nie ma robali. Jasio wraca ze szkoły z pokrwawionym nosem. Co ci się stało? Pyta mama. To przez tego magika z cyrku, który podczas przedstawienia wyciągnął mi z nosa złotą monetę i zostawił cię w takim stanie? On nie. Po przedstawieniu moi koledzy szukali następnych monet. Nauczycielka pyta dzieci, jakie warzywo sprawia, że oczy łzawią? Rzepa. Proszę pani, wyrywa się z odpowiedzią Jaś. Nie, Jasio, zapewne miałeś na myśli cebulę. Nie, proszę pani. Pani nigdy nie oberwała rzepą po jajach. Jasio widzi, jak mama nakłada maseczkę na twarz i pyta, mamosio, po co to nakładasz? Żeby ładnie wyglądać. Po godzinie widzi, że mama zmywa maseczkę. I co, rezygnujesz? Policjant do Jasia palącego papierosa. Wcześnie zacząłeś palić. E tam wcześnie, już jedenasta. Jasio, kiedy poprawisz dwójkę z matematyki? Nie wiem, mamosio. Nauczyciel nie wypuszcza dziennika z rąk. Jasio, jakie znasz środki piorące? Pasek mojego taty. Mamo, daj dwa zeta dla biednego pana, który stoi na rogu ulicy.
A co to za pan? Pan, który sprzedaje lody. Ciocia mówi do Jasia, ale ty jesteś do mnie podobny. Mamo, o, o, ciocia mnie straszy. Pani pyta Jasia, jakie zna żywioły. Ogień, woda i wodka. Odpowiada Jasio, ogień, woda, ale wodka? Co ty, Jasio, wygadujesz? No bo kiedy ojciec wraca pijany, to matka zawsze mówi, patrz, stary znów w swoim żywiole. To może czas teraz posłuchać sobie kawałów chociażby o robotniku lub dłużniku. No dobrze, więc posłuchajcie sobie kawałów pod tytułem inne, ale ludzie nie pytajcie, dlaczego się tak nazywają. Dobra, no to idziemy. Hrabia budzi się rano i widzi na śniegu napis. Hrabia to idiota wkurzony woła Jana i pyta, kto to zrobił? Zaraz sprawdzę. Jaśnie panie. Po chwili wraca Jan i mówi, moczogrodnika, a pismo pani hrabiny, do pana Zdzicha Kwiatkowskiego, który od dłuższego czasu nie opłacał rachunków za gaz. Przyszło upomnienie w dość ostrym tonie, podpisane przez kierownika działu windykacji zakładu gazowniczego. Pan Zdzich wziął kartkę papieru, osiadł przy biurku i odpisał co następuje. Szanowny panie, pragnę pana poinformować, iż raz na miesiąc, gdy otrzymuję rentę, zbieram wszystkie rachunki dotyczące opłat za mieszkanie i resztę mediów. Wrzucam je do dużego dzbana, mieszam i losuję trzy, z którymi idę na pocztę i opłacam. Jeżeli pańska instytucja pozwoli sobie choćby jeszcze raz przysłać do mnie list otrzymany w podobnym tonie, to jej faktory na rok zostaną wykluczone z loterii. Z poważaniem Zdzisław Kwiatkowski. Na budowie idzie sobie robotnik i ciągnie za sobą łańcuch. Spotyka go szef i krzyczy, po co ciągniesz ten łańcuch? A co mam go pchać? Pewnego dnia szef dużego biura zauważył nowego pracownika. Kazał mu przyjść do swego pokoju. Jak się nazywasz? Piotr, odparł nowy. Szef się skrzywił. Słuchaj, nie dociekam, gdzie wcześniej pracowałeś i w jakiej atmosferze, ale ja nie zwracam się do nikogo w mojej firmie po imieniu. To rodzi poufalość i może zniszczyć mój autorytet. Zwracam się do pracowników tylko po nazwisko. Czy to jasne? Jeśli wszystko jasne, to jakie jest twoje nazwisko? Kochany, westchnął nowy. Nazywam się Piotr Kochany. Dobra Piotrek, omówmy następną sprawę. Jak można stracić na wadze, kupić wagę za stowę, a sprzedać za pięćdziesiąt w sklepie mięsnym? Czy jest mielone? Mielim. To ja poczekam. Nie trzeba. Mielim wczoraj. Podczas przedstawienia w cyrku wybuchł pożar. Wszyscy biegają w panice, wołając: ratunku, pożar. Tymczasem z boku stoi spokojnie jakiś facet i mówi: jestem dyrektorem cyrku, proszę zachować spokój. Za chwilę wystąpi połykacz ognia. Przychodzi facet do lekarza. Po kontrolnym badaniu lekarz zwraca się do pacjenta. Pije pan? Facet myśli, drapie się po głowie, a nalej pan. Fonfara poszedł do księgarni i pyta, czy dostanę książkę pod tytułem Mężczyzna panem domu? Niestety, nasza księgarnia nie prowadzi bajek. Niestety to już wszystkie najlepsze, podkreślam to słowo najlepsze kawały, dlatego już się z wami żegnam. Nie będzie przytulani toczenia wieprzy. O nie, to nie happy endy. Dobra, a teraz wielki brawa od widowni.
Siema Eniu.
W następnym numerze, a właściwie odcinku będzie niespodzianka. Papa.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic.